Bracia i siostry, uczestniczymy w naszej archikatedrze w Eucharystii, która dzisiaj jest przede wszystkim dziękczynieniem za Konstytucję 3 maja. Taki jest bowiem charakter dzisiejszego podwójnego święta, państwowego i równocześnie kościelnego, gdyż obchodzimy również uroczystość Matki Bożej Królowej Polski. O Konstytucji 3 maja powiedziano, że była testamentem konającej I Rzeczypospolitej. I tak było w istocie. Konstytucja obowiązywała zaledwie 14 miesięcy, została zniesiona przez Targowicę i przez drugi rozbiór Polski. Każdy testament zawiera rzeczy najważniejsze, które sporządzający testament chce przekazać potomnym w ostatnich chwilach swojego życia. Testament należy wykonać w imię wierności temu, który go sporządził. Testamentu należy się trzymać. Konstytucja 3 maja niewątpliwie była takim wielkim, ważnym testamentem. Mimo upadku Polski pomagała przetrwać, aktywnie przetrwać przez 123 lata rozbiorów. Była dla potomnych pewnym podstawowym punktem odniesienia w staraniach o wolną Polskę, więc rzeczywiście była testamentem. Dzisiaj w uroczystość Matki Bożej Królowej Polski słyszymy w Ewangelii także fragment testamentu Jezusa Chrystusa, konającego Zbawiciela.
Pierwszą częścią tego Jezusowego testamentu przed Jego śmiercią były słowa, które wypowiedział w wieczerniku. Tam powiedział rzeczy najważniejsze, które chciał zostawić apostołom i nam przed swoim odejściem z tego świata. Mówi Jezus w ostatnich godzinach swojego życia, warto przypomnieć te słowa i często je przypominać. Przykazanie nowe wam daję, abyście się wzajemnie miłowali. Po tym niech poznają, że jesteście uczniami moimi, jeżeli miłość mieć będziecie jedni do drugich. Mówi nam Jezus w swoim testamencie, abyśmy jako uczniowie byli jedno, tak jak On jest jedno z Ojcem. Wreszcie mówi Jezus, pokój mój wam daję. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Ten wieczornikowy testament jest zadaniem do wypełnienia i do przyjęcia przez każdego człowieka w codziennym życiu. Drugą częścią tego testamentu konającego Jezusa jest słowo wypowiedziane na krzyżu. Oto matka Twoja, słyszy uczeń, który pod krzyżem reprezentuje nas wszystkich. Oto Syn Twój, słyszy Matka Jezusowa. Kościół ma matkę. Otrzymał ją od samego Jezusa. I to właśnie Matkę Boską. Król Jan Kazimierz w roku 1656 podczas potopu szwedzkiego wybrał na królową korony polskiej i złożył jej ślubowanie w imieniu zagrożonej Polski i Litwy. Później biskupi polscy prosili w roku 1920 papieża Benedykta XV, by ustanowił uroczystość Matki Bożej Królowej Polski na dzień 3 maja. Do tych ślubów kazimierzowskich nawiąże 300 lat później prymas tysiąclecia, sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński jeszcze z więzienia w Komańczy. Wtedy to napisał jasnogórskie śluby narodu, które były siłą dla Kościoła w Polsce i dla Ojczyzny na lata Wielkiej Nowenny i obchodów milenium Chrztu Polski. Do tych słów nawiązujemy w obecnym roku jubileuszu 1050-lecia Chrztu Polski. Bracia i siostry, kardynał Wyszyński w zawierzeniu Maryi widział konsekwencje owego testamentu z wieczernika i z krzyża, które mamy do wypełnienia także my dzisiaj.
Każdy powinien zmierzyć się z testamentem Chrystusa, z wymaganiami Ewangelii w swoim osobistym życiu, na miarę swojego powołania chrześcijańskiego i miejsca, w którym to powołanie realizujemy. Dla większości jest to życie rodzinne i praca, dla części z nas służba społeczna w małych ojczyznach i w tej wielkiej ojczyźnie Polski, Europy i świata. Czy w tym wszystkim jesteśmy uczniami Chrystusa? Jest to więc swoisty rachunek sumienia z naszej miłości i sprawiedliwości społecznej, z jedności i zdolności do przebaczania i przepraszania. Jest to rachunek sumienia z troski o budowanie pokoju w rodzinach, w społecznościach, w wspólnotach. W roku miłosierdzia musimy szczególnie podkreślić, iż powinien to być rachunek sumienia z tego, co nam zadaje rok święty miłosierdzia i sam papież Franciszek, a więc rachunek sumienia z miłości miłosiernej wobec potrzebujących. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Bo byłem głodny, spragniony, byłem przybyszem, byłem w więzieniu i przyszliście do mnie, bo wszystko, coście uczynili jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. To jest czysta Ewangelia, wobec której stoimy jako uczniowie Chrystusa. Drodzy bracia i siostry, twórcy Konstytucji 3 maja z 1791 roku, w 2 dni po jej uchwaleniu, a więc 5 maja, postanowili jeszcze dwie ważne rzeczy. Wybudowanie jako wotum za Konstytucję Świątyni Opatrzności w Warszawie oraz doroczne święto dziękczynienia za Konstytucję. Wtedy powiedziano każdego 8 maja, w dzień wspomnienia świętego Stanisława, biskupa męczennika, naród będzie dziękował za Konstytucję. To drugie zobowiązanie zostało wypełnione natychmiast. Dziś, z racji ustanowienia święta Matki Bożej Królowej Polski, świętujemy i dziękujemy nie 8 maja, ale 3 maja w dzisiejszą uroczystość, tak jak to czynimy dzisiaj. Obietnica świątyni dana przez króla i parlament czekała na realizację ponad 200 lat. Wynikało to z różnych powodów historycznych, politycznych, takich jak rozbiory, wojny, czas komunizmu. Bogu dzięki po 200 latach tę obietnicę zaczęto realizować. Dziś na naszych oczach spełnia się zobowiązanie naszych przodków, zobowiązanie naszej ojczyzny i Kościoła wobec Boga i narodu.
Jeśli Pan Bóg pozwoli, to 11 listopada tego roku za odzyskaną niepodległość będziemy dziękować już w otwartej dla wiernych świątyni. W świątyni Opatrzności Bożej będziemy też dziękować za Konstytucję 3 maja, za wielkie wydarzenia w historii naszej ojczyzny, a także za wielkich Polaków, którzy tę historię tworzyli. Nie w sposób w tym miejscu nie wrócić i nie podziękować świętej pamięci prymasowi kardynałowi Józefowi Glempowi za inicjatywę, którą podjął niejako wbrew nadziei i zapowiedź budowy Wotum Narodu. Rok później, w roku 1998, Sejm odnowił zobowiązanie podjęte przez Sejm Czteroletni i wyraził uznanie dla inicjatywy kardynała Józefa Glempa. W tym miejscu pragnę gorąco podziękować wszystkim wiernym przyczyniającym się do powstawania świątyni. Dziękuję władzom państwowym za znaczący współudział w powstawaniu tego wotum, szczególnie tej części, która będzie służyła celom historycznym i kulturalnym, w tym przez Muzeum Jana Pawła II i kardynała Stefana Wyszyńskiego oraz przez to miejsce, które nazywamy Panteonem Wielkich Polaków. Chciałem w tym miejscu, w ten szczególny dzień powiedzieć, że proces beatyfikacyjny kardynała Stefana Wyszyńskiego wszedł w ostatnią fazę i jest bliski zakończenia. Wróćmy na chwilę na zakończenie do Konstytucji 3 maja, by zobaczyć na nasze współczesne problemy, czasem dylematy, niejako w jej świetle. W jej preambule czytamy: dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic niniejszą konstytucję uchwalamy i tę konstytucję całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy, dopóki by naród w czasie prawem przepisanym wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiegoś artykułu. Do tej konstytucji dalsze ustawy Sejmu teraźniejszego, mówią twórcy konstytucji, we wszystkim stosować się mają. Bracia i siostry, niech to podwójne święto będzie okazją do refleksji i modlitwy za naszą Ojczyznę i wszystkich, którzy ją stanowią i którzy jej służą, aby służyli ochotnie i gorliwie, w zgodzie i wielkoduszności, pożytków swoich zapomniawszy.